Co jest najtrudniejsze w terenie, jak się pierwszy raz jeździ w terenie automatem?
Pamiętanie o lewej nodze, żeby nią nic nie tykać.
Wiele już rzeczy widziałem w terenie, ale przedniej szyby wybitej głową i to jeszcze nie w jakoś terenie, tylko po prostu zatrzymując się koło sędziego, to takie rzeczy tylko na rajdach kobiet. Mówiłem, w automacie lewej nogi się nie używa.
Ale to była prawa! Tylko że mocno.
<laughs>
Bardzo jestem wzruszona. Ten rajd to było takie moje marzenie, które Grzesiek spełnił. Bardzo mi jest miło, widzę tutaj tyle znajomych twarzy, również dużo nowych osób, dla których to będzie pierwszy raz taka przygoda w terenie.
Pozwolę sobie na taki niestosowny żart, ale tylko jeden. Mianowicie pierwsza próba na tym rajdzie to było parkowanie tyłem i niektórym nawet wychodziło za pierwszym razem. Tym razem skupiliśmy się na klasie turystycznej, bo pomyślałem sobie, że jest to bardzo fajna klasa, która często jest pomijana również w naszych filmach, dlatego że tutaj nie ma spektakularnych pieczątek, nie ma topiących się aut w wodzie po klamki itd., itd.
Dobra, ja teraz muszę stąd wyjechać.
A właśnie w tej klasie można było poobserwować mnóstwo samochodów, których normalnie nie widzi się w terenie na trudnych rajdach, bo nie do tego służą. Także będzie to okazja do tego, żeby sobie poobserwować, że rzeczywiście w terenie na taki rajd, w takiej klasie można wystartować takim naszym rodzinnym, codziennym autem, którego po prostu nam szkoda, którego nie chcemy rozwalać, ale z drugiej strony chcemy przecież poczuć tą nutkę rywalizacji. Zapomniałem ci podpowiedzieć, żeby odpuszczać troszkę, jak już się kopie. A właśnie, dlaczego pilot ci tego nie powiedział?
Bo też pierwszy raz.
Pierwszy raz?
No.
To bardzo się cieszę.
No, to co, kopiemy chyba.
No pilot mi nie powiedział i wszystko wina pilota, no. Ja tu jestem tylko od wciskania gazu, a to jak mocno to już...
Mocno.
<laughs> No to było mocno.
No to który rocznik jest?
2009.
A, to taki...
Także nowszy. Bo tak bardziej był kupiony z myślą nie takiego ciorania, upalania, tylko gdzieś tak wyprawowo, żeby sobie pojeździć, ale żeby jakąś tam minimalną chociaż zdolność miał w terenie, nie? Także no nie wiem, no na razie się nie psuje, także... <laughs>
No i tego trzeba sobie życzyć.
No, no. Nie złapię, tak?
Czyli było warto to kupić. <laughs> Działa!
Dobra. I mam teraz jechać po tym?
Na luzie. Teraz wymyślcie jakąś drogę ucieczki stąd.
Piotrek, jak mam tu wjechać?
Dasz radę! Spróbuj ten.
Dasz radę!
Spróbuj wjechać tak jak najbardziej na prostym. Tak, żebyś nie utknęła. No, no. Dobra, dobra. Jeszcze trochę. No, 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 dobra, dobra.
Stop. Okej, dobra, to jest pięknie, czekaj.
Mogę tak?
Zgasł?
Nieprawda! Wam się tylko tak wydaje.
Zgasiła, żeby oszczędzić paliwo.
No przecież!
Dobra.
Trochę się boję, że się wywrócę.
Nie, do wywrócenia jeszcze daleko.
Tak? No to dobrze.
Jeszcze zdążysz to poczuć.
Dziękuję. Pierwszy raz taki prezent dostałam na Dzień Kobiet.
To jest taki wymarzony Dzień Kobiet?
Nie wiem, się okaże. <laughs> Ale jest super.
Wszyscy żyją. Coś urwałam? Pomysł ogólnie pojawił się już w zeszłym roku. Chłopaki zaczęli jeździć na rajdy. Ja po jakimś czasie dołączyłam do grupy. Bardzo mi się spodobało, tylko że nie miałam nigdy możliwości pojeździć, więc jak się pojawiła szansa właśnie udziału w dzisiejszym rajdzie, to generalnie to był mój pomysł. Ale nie musiałam dwa razy powtarzać, bo zaraz natychmiast były miejsca zaklepane, załatwione. No i jesteśmy.
Na początku się bardzo stresowała, w ogóle był rano problem, mogliśmy nie pojechać, bo nie było w co się ubrać, ale ostatecznie się udało.
<laughs> Tak? To był największy problem, w co się ubrać?
Tak, to w co się ubrać i generalnie dużo stresu było.
No, oczywiście najmądrzejszy jest syn, wie wszystko najlepiej, cały czas mnie szkoli. Często się kłócimy, często są awantury, ale ogólnie jako grupa dajemy sobie radę. Na razie bym powiedziała, dopiero się rozkręcam.
Tak się jakoś złożyło, że na tym rajdzie było parę kijanek i wydaje mi się, że warto chwilę porozmawiać o tym samochodzie, bo moim zdaniem jest to bardzo dobre, tanie i niedocenione auto w terenie.
Dlaczego Kia? Dlatego, że to jest podobne troszkę do Vitary, Jest trzykrotnie tańsza. My to kupiliśmy wyciągnięte z krzaków za niecałe 3,5 tysiąca, 3350 dokładnie. No ale wiadomo, jak to pierwszy zakup to już opony były podwojeniem wartości samochodu. No i troszkę trzeba było przy nim pogrzebać. Jest fajna, bo ma dwulitrowy silnik, prawie 130 koni, także w porównaniu do Vitary całkiem sobie radzi. Co prawda oczywiście jak tylko Bartek potwierdził, że jedziemy z terenwizją, tak najpierw padła instalacja gazowa, później zaczął przeciekać zbiornik od paliwa. No i tak to połataliśmy, trochę prycha strzela w tym momencie, ale jedzie.
Sportage posiada normalnie reduktor, posiada sztywny most z tyłu i niezależne zawieszenie z przodu. To jest powiedzmy trochę taka Vitara, tylko z jakiegoś też powodu bierze się to, że jest tańsza od Vitary.
Znaczy jest trudno znaleźć jakieś graty do modyfikacji, ale są tanie. Są tanie. Podniesienie tego samochodu to był koszt rzędu, niech sobie przypomnę, chyba 270 zł, jakiś zestawik dwucalowy. No oczywiście opony to najdroższy biznes. Zderzak stalowy chyba 270 zł. Niewielkie pieniądze, naprawdę niewielkie. I jest się na czym nauczyć. Nie?
Rama bardzo gnije i no głównie rama.
Gniją, nasza też jest już w nie najlepszym stanie. Na szczęście mamy znajomego spawacza, który spawa rurociągi i ogarnia nam to w niewielkich pieniądzach i tak dość solidnie. Poza tym raczej mechanicznie nie narzekamy na to.
Może Sportage jest to całkiem dobry wybór na takie pierwsze auto, żeby wkręcić się w offroad. Może nie docelowe, bo zawsze będzie nam czegoś brakowało, a to mocy, a to wytrzymałości w układzie napędowym, ale jako takie pierwsze auto, żeby po prostu kupić, założyć opony i wkręcić się w ten offroad, jest to całkiem rozsądny wybór, bo jest naprawdę tanie.
3, 2, 1, go! Go baby, go baby, go, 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 go! No! Zuch dziewczynka!
Zajebiste to było!
Zuch dziewczyna, żona tobie to też dobrze poszło.
Przyznaję bez bicia, że na początku jeździliśmy na rajdy kobiet właśnie troszkę po to, żeby się delikatnie ponaśmiewać z kobiet, które najczęściej pierwszy raz w życiu siedzą w terenówce.
Dotkniesz?
Koła są? Są. No to...
<laughs> Yes! Coś poleciało z tyłu, cicho.
I zderzaczek z przodu.
Walnął? Kurwa.
Z biegiem lat zauważyłem, że to troszkę bez sensu było, dlatego że nie o to w tych rajdach chodzi, żeby udowadniać, że ktoś jest lepszym kierowcą, że faceci się znają na samochodach terenowych, a kobiety nie do końca. Tutaj istotą jest coś innego. Mianowicie chodzi o takie testowanie wzajemnych relacji w sytuacji, można powiedzieć, troszkę niecodziennej.
Do przodu! Nie, w tą stronę! Kurwa, mówiłem, pizda, nie!
Czyżby coś się popsuło?
Tak jakby.
Dawaj, do tyłu! Kierownica! W drugą stronę! Dobrze!
Ja zawsze żartuję, że najlepszym testem związku jest na przykład wspólne spędzenie dnia w Ikei. Jeżeli razem wejdziecie uśmiechnięci do tego sklepu i po paru godzinach wyjdziecie razem, trzymając się za rękę, nadal uśmiechnięci, to uważam, że spokojnie możecie zakładać rodzinę, możecie być mężem i żoną, bo wiadomo, co tam się dzieje. Uważam, że podobny test jest właśnie na takich rajdach.
Najmłodszy offroadowiec. Dziś.
Jest okej? Jest dobrze?
Wystraszone dziecko, może mama zbyt agresywnie jeździ.
Nie, mama jest bardzo odpowiedzialna.
Mama jest odpowiedzialna? Dobrze jeździ?
Tak. W szoku jest.
Jezus Maria!
Stop!
Super, Ula! Tak miało być.
W lewo koła! Nie do tyłu, do przodu spróbuj.
No ale tam kamień jest.
Zauważyłem, że w przypadku takich mieszanych ekip na twarzach facetów malują się dwa skrajne uczucia. Z jednej strony jest to duma i taka chęć udowodnienia, że jego żona potrafi, że wiedzie, że da radę.
Rozwodu jeszcze nie ma.
Siedź i ciesz się chwilą.
Że jadę męża autem. <laughs> Największa przyjemność.
Mąż to będzie naprawiał?
Tak.
I to pytanie zasadnicze, co się dzisiaj popsuje?
Nic, będę grzecznie jechać i słuchać się pilota, to nic nie zepsuje.
Ale z drugiej strony jest to taki strach wynikający z tego, że kurde, przecież ona nie wie, przecież nie umie, przecież zaraz gdzieś urwie coś, przywali i tak dalej. I te skrajne emocje naprawdę bardzo często można było zaobserwować.
Pięknie. W lewo. O kurde. W lewo.
Po prostu emocje sięgają zenitu.
Do przodu, wyjeżdżamy stąd. Już nas tu nie ma. Jest to ryzyko, jest zabawa.
Przyjechaliśmy się bawić, nie? My się przyjechaliśmy bawić, nie dla walki.
To co, jeszcze raz?
Tak.
Żona sobie świetnie radzi. Jak na pierwszy rajd to rewelacja.
O ile się właśnie nie zakopali.
Jedynka i zobaczymy.
A gdzie mam jechać, tak?
Tam za.
Oprócz progu co dzisiaj jeszcze stracicie?
Na pewno niedobry humor.
Właśnie, to najważniejsze.
Nie, jest naprawdę świetnie. Jest rewelacyjnie. Jak na pierwszy raz przyjedziemy na pewno za rok z progiem.
Super, super zabawa, chodź syneczku. To jest mój syneczek, który was cały czas oglądał.
Tak?
Jest wierny.
Tak, cały czas.
Wierny cały czas jest.
Mam taki mały apel na koniec, że może w takich klasycznych, zwykłych rajdach zrobić jakąś taką kategorię dla żeńskich ekip, żeby zachęcić kobiety, żeby po prostu jeździły z nami cały rok w terenie, bo jak widać radzą sobie bardzo dobrze, a nie ma chyba większej nagrody dla faceta niż taka uśmiechnięta, zadowolona kobieta, która po całym dniu walki w terenie wraca z nim do domu.
Syn mnie pochwalił, powiedział, że super, nie rozczarowałam mojej ekipy, nie krzyczeli na mnie za dużo, nawet mnie chwalili.
Absolutnie.
No jestem zadowolona, spełniona i mam ochotę na więcej.
Myślałem, że będzie gorzej, ale sobie poradziła bardzo dobrze, więc jestem z niej dumny.